Dzisiaj temat dla panów w szczególności. Temat będzie następujący. Czy każdy mężczyzna może uwieść każdą kobietę? No i co wy o tym, że tak powiem, myślicie? Pewnie myślicie, ależ nie, no ja jestem taki albo inny, mam takie cechy, a kobiety mnie ciągle nie chcą, a kobiety mnie odrzucają. Wiecie co, ja wam podpowiem. Na czym to polega? Żeby kobieta zareagowała na ciebie pozytywnie, żeby kobieta chciała się dalej z tobą spotykać. Nie mylmy tylko jednego, nie mylmy uwodzenia z byciem z kobietą później, bo uwodzenie to jest, że tak powiem, pierwszy etap. Co ty dalej z tym zrobisz, to już, że tak powiem, w tym momencie od ciebie zależy. Uwodzenie to jest taka zaczepka, natomiast czy związek dalej będzie trwał, to tak jak mówię, od ciebie, kochany, yy, zależy. Ale chcę wam powiedzieć, dlaczego uważam, że każdy mężczyzna może uwieść każdą kobietę. Dlatego, że generalnie jest to sztuka pojęcia tego, na co kobieta zwraca uwagę, sztuka pojęcia tego, yy, co cenimy w mężczyźnie, a tego akurat takich podstawowych cech nie jest wiele. Są to trzy takie cechy, trzy dosłownie, o, tak jak pokazuję, trzy, które bardzo kobiety szanują w mężczyźnie, cenią w mężczyźnie i mężczyzna ten, który posiada te cechy, u kobiety zawsze zaplusuje. Pierwsza cecha to jest zdecydowanie. Zdecydowanie oznacza to, że ty wiesz, kim jesteś, czego pragniesz w życiu, co możesz kobiecie ofiarować. Zdecydowanie daje poczucie bezpieczeństwa kobiecie. A dla nas nie ma, że tak powiem, ważniejszej rzeczy niż poczucie bezpieczeństwa yy, przy mężczyźnie. To już się, wiecie, bierze z dawnych <laughs> archaizmów i tak dalej, że mężczyzna to jest ten, który, yy, który poluje, który walczy, który zabezpiecza rodzinie yy, byt, który zabezpiecza nam to poczucie tego, że my możemy się realizować, możemy być spokojny o to, że nic złego się w życiu nie wydarzy, że nas chroni. Mężczyzna zdecydowany, kto to taki? Na pewno nie jest to mężczyzna, który jeżeli umawia się pierwszy raz z kobietą, to zapyta ją: słuchaj, chcę cię zaprosić do restauracji. A ona mówi, no to świetnie, ale powiedz mi do jakiej. No bo może chciałabyś na chińszczyznę, a może chciałabyś na włoskie, a może chcesz na, właśnie na pizzę, a może wolisz jedzenie yy, polskie. Tak naprawdę jak zapraszasz kobietę, to bądź zdecydowany. Czyli to ty wybierz lokal.
I powiedz, że wiesz co, zapraszam cię na jedzenie włoskie, bo chciałem ci taką restaurację pokazać. Nie wiem, czy ci będzie smakowało, ale może na początek spróbujmy. A najwyżej, jak ci się nie będzie smakowało, to następnym razem ty wybierzesz lokal, ja się do tego, że tak powiem, dostosuję. Mężczyzna zdecydowany to jest podstawa. Mężczyzna, który wie w tym momencie, za co będziemy, że tak powiem, żyli. Mężczyzna, który wie, co bym chciał i co chcę, jak chcę, żeby wyglądało moje życie, jak chcę, żeby wyglądało życie mojej rodziny, który wie, po co się spotykam z kobietą, czy to jest tylko tak zwana przelotna znajomość, czy chcę mieć z nią dzieci i rodzinę. To jest bardzo ważne dla kobiety. Dlatego jeżeli tą cechę posiądziesz, tej cechy, nazwijmy to, nauczysz się, wytrenujesz w sobie to zdecydowanie, to, że ty chcesz decydować. Nie to, żeby zmuszać kogoś do takiego czy innego życia, absolutnie. Ale chcesz jej pokazać, że ona może na ciebie liczyć. To już masz wielkiego plusa. Druga rzecz, którą, że tak powiem, możecie się panowie zdziwić, a my kobiety bardzo, że tak powiem, sobie cenimy, to jest poczucie humoru. Poczucie humoru kładzie na plus każdą sytuację. Mężczyzna z humorem, z humorem to jest mężczyzna pewny siebie, mężczyzna, który potrafi cię rozbawić, mężczyzna, który potrafi rozładować każdą sytuację. I powiem wam, jeżeli byście się przejrzeli tak zwanym mężczyznom, którzy najwięcej mają kobiet i opanowują kobiety, to nie są właśnie ci mężczyźni tacy przystojni, wysocy, tacy, którzy są bardzo, tak wydawało się, jak idą pewni siebie, tylko ci niscy. Ci mężczyźni, którzy wydaje się, że powinni być bardzo niedowartościowani. A to są bardzo często panowie, którzy swoją, swoją sposobem bycia, właśnie takim humorem, takim sposobem podejścia do kobiety, takim traktowaniem sytuacji w sposób humorystyczny, żartobliwy, to, że się świetnie z nimi rozmawia, fantastycznie się z nimi przebywa, mają kilkanaście kobiet w życiu. Musisz się po prostu tego nauczyć. Nie wiem, może na pierwszą randkę <laughs> opanuj sobie jakieś kawały, tak żeby tą kobietę, żeby ta randka nie była nudna. To nie jest powiedziane, że musisz sypać dowcipami z rękawa. Ale jedni to potrafią, czyli wezmą na przykład nawet z byle chusteczki, z byle szklanki, z byle sytuacji, yy, zrobią coś tak śmiesznego, że kobieta czuje się w ich towarzystwie fajnie i zabawnie, a drudzy będą siedzieć i yy, smęcić przez cały czas. Więc po prostu naucz się tego. To się da wytrenować. Powiedziałam, nie masz takiego wielkiego poczucia humoru, jest to pierwsza randka, obawiasz się, naucz się y, kilku dowcipów.
Kolejna rzecz i chyba najważniejsza, bo powiedziałabym, że dla nas kobiet najważniejsza, to jest to, że my uwielbiamy, jak się nas słucha. Słyszy i słucha. Od razu dodam, że nie radzi, bo my kobiety nie lubimy i nie trzeba nam radzić, radzimy sobie z każdą sytuacją. Natomiast podstawą jest słuchanie kobiety. To, że ty patrzysz na nią, że ty mówisz, że ja cię tak, okej, rozumiem, tak, masz prawo do takiego bycia, masz prawo do takiego samopoczucia, ależ tak, tak było w pracy i tak dalej, i tak dalej. To słuchanie, to żebyśmy mogły wyrzucić, żebyśmy mogły się wygadać. A my sobie dalej poradzimy zresztą. Tylko najważniejsze jest, żebyśmy miały komu, żebyś ty nas słuchał. Czyli wiecie, kochani, te trzy podstawowe cechy i ja ci powiem pokrótce. Na pewno kobieta pójdzie z tobą na randkę. Na pewno na tej pierwszej randce będzie fajnie. Ale co będzie dalej, to już zależy od ciebie. Zależy, jak to poprowadzisz, jaki jesteś. Na pewno nie wolno jednej rzeczy, nie wolno ci udawać. Udawanie zawsze wyjdzie. Dlatego ja mówię o tak zwanym uwiedzeniu, czyli zaczepce, tak? Czyli po tej pierwszej randce kobieta chce dalej kontynuować, ponieważ się okaże, że pokazałem, że jestem osobą zdecydowaną, czyli wybrałem lokal odpowiedni, trochę do gustów kobiety, no bo też muszę troszeczkę wypytać ją wcześniej, tak? Pod tytułem, żeby ją nie zabrać do jakiegoś, nie wiem, super lokalu, takiego, gdzie ona czuje się skrępowana. Może na początku wybierz fajny lokal, gdzie możecie wsiąść, gdzie możecie się czuć swobodnie, ale chodzi o to, żebyś to ty zapewnił to miejsce, tą randkę, całe to, to entourage, czyli jak to wygląda, jakie jest menu, co chcesz jej zaproponować. To się bardzo kobiecie podoba. Żebyś ustalił, czym dojedziecie, żebyś po nią może wcześniej przyszedł, albo żebyś zamówił taksówkę, żebyś przyszedł z tymi kwiatami na tą pierwszą randkę, żebyś odpowiednio się ubrał. Ale mówię, to jest wszystko w tej sztuce tak zwanego uwiedzenia tej kobiety, która ci się podoba i z którą chciałbyś kontynuować znajomość. Syp żartami, tylko mówię nie żartami, zażartuj z siebie, natomiast nie waż się żartować z kobiety, ponieważ nie wiesz, na kogo trafisz, nie wiesz, jakie ma poczucie humoru yy, i żebyś nie rzucił czasem dowcipem pod tytułem, na przykład kobieta jest, powiedzmy, jak ja, dosyć osadzona mocno i rzucił na przykład Że mnie fascynują biodra, które ledwo się mieszczą na krześle. No przepraszam bardzo, no. Ja rozumiem, że może chcesz być <laughs> sympatyczny, miły, może chcesz to rzucić, obrócić w żart, no dla ciebie jest to żart. Ale wiesz, no, kobiece biodra, które ledwo się mieszczą na krześle, to jest tak, jakbyś chciał powiedzieć, że za chwilę to krzesło pęknie. No i cały czar pryśnie. I ta ostatnia, tak jak mówię, yy, kochani, ta, ta, ta sprawność, że tak powiem, wasza, czyli sprawność słuchania tego, że kobieta może ci się wygadać, może opowiedzieć, co się jej wydarzyło, może opowiedzieć, co jest nie tak, może opowiedzieć, yy, czy jej teraz co robi takiego, co ją zachwyca, albo na co jest wściekła, bo może i na randkę przyjść po jakimś nieudanej sytuacji w pracy. Nie doradzaj, po prostu słuchaj. Na pewno na tym spotkaniu zaplusujesz. To na pewno. A jak się dalej potoczy, to pamiętaj, jeżeli ty nie <laughs> jesteś osobą, która, która sypie z rękawa dowcipami i przygotowałeś się tylko na pierwszą randkę, to zrozum, że tak naprawdę to, co całe, to wszystko, co się wydarza na tej pierwszej randce, jest ważne. Nie to akurat, nie, ona może nawet nie zapamiętać żadnego dowcipu. To, jak się zachowujesz wobec niej. To, jak powoli w czasie randki wychodzi twoja natura. Jeżeli jesteś spokojnym człowiekiem, ale ty się starałeś, pokazałeś zdecydowanie, pokazałeś, że dwoma dowcipami chciałeś się rozbawić, słuchałeś jej, co jest dla nas najważniejsze, to myślę, że dalej te spotkania, ta randka może mieć powodzenie. Zdziwicie się, że tytuł będzie, że każdy mężczyzna może uwieść każdą kobietę, ale rzeczywiście, bo podałam wam te trzy rzeczy, i na które my jesteśmy bardzo wrażliwe i nie ma to w ogóle znaczenia z twoim wyglądem. Po prostu tym sposobem, tym, tymi sposobami przekonasz kobietę do siebie, jeżeli będziesz rzeczywiście pokazywał, że tak ci zależy na tym, żeby na tej randce czuła się dobrze. Także nie przejmuj się, czy jesteś duży, czy jesteś szczupły, czy jesteś zbudowany, czy jesteś niski. Po prostu próbuj zastosować te rzeczy. Bądź mężczyzną zdecydowanym, przy którym będę czuła się bezpiecznie. Bądź mężczyzną, który mnie rozbawi. I bądź mężczyzną, który mnie wysłucha. I to wszystko, kochani. Myślę, że próbujcie. Nie są to y, złote rady. To jest to, co, y, na co ja, myślę, że dużo dojrzałych kobiet zwraca uwagę, a młodym dziewczynom bym radziła, żeby nie zwracały uwagi na super figurę, na super fryzurę, na super y, ciuchy, samochody i tak dalej.
To wszystko kiedyś mija, a najważniejsze jest to, co pozostaje. Więc dajcie szansę każdemu panu, żeby was spróbował uwieść. A potem dalej same już zdecydujecie, czy chcecie tą znajomość kontynuować. Dajcie się kobiety uwieść, dajcie się porwać na randkę, bo to, co na początku się wydaje, że no ale nie, ale on nie taki, ale nie podoba mi się, ale nie w moim typie. Siądź z nim! Umów się, daj sobie szansę. Daj wam szansę. Bo to może być najcudowniejsza randka i początek miłości, o jakiej nawet nie miałaś pojęcia. To tyle, kochani, ode mnie z tak zwanych doświadczeń życiowych i z tego, w jaki sposób warto zainteresować się drugim człowiekiem, w tym przypadku mężczyzną, i dać mu szansę. A panowie, żebyście uwierzyli, że każdy z was może mieć każdą kobietę. To jest kwestia tylko umiejętności, chęci i nabycia tych przede wszystkim, powiedziałam, trzech rzeczy. A to żaden problem wypracować dla mężczyzny pewność, humor i najważniejsze, słuchanie. Ja Wam tego życzę z całego serca i to, żeby się nie skończyło tylko na uwodzeniu, tylko żeby te związki dalej się toczyły. Dziękuję Wam, kochani, za każdą obecność, za każdą subskrypcję, za to, że jesteście po prostu. A ja jestem dla Was. Do usłyszenia, kochani, do następnego filmiku.